dwudziestego trzeciego sierpnia mieszkańcy oraz goście mogli obejrzeć wyjątkowe widowisko. Nalot niemieckich samolotów na Mławę, jaki miał miejsce podczas pierwszych dni września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Blisko stu trzydziestu rekonstruktorów idealnie odzwierciedliło klimat małego miasteczka i emocje naszych przodków, których życie na zawsze odmieniła wojenna zawierucha. Widowisko wpisuje się w obchody osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej i bitwy pod Mławą.
Żeby budować przyszłość, trzeba znać historię swojego narodu, swojego miasta, państwa. My to robimy, my przypominamy, przecież osiemdziesiąt lat to szmat czasu, to wiele pokoleń ludzi. Okazuje się, że dziś ludzie trudno sięgają po książkę, a szczególnie historyczną. W związku z tym, że w takiej formie, tak atrakcyjnej formie przypominamy te dramatyczne wydarzenia sprzed osiemdziesięciu lat, początek drugiej wojny światowej w Mławie, na przedpolach Mławy, to zachęcamy do tego, żeby poszukiwać
Mława była miastem pogranicza. osiemdziesiąt lat temu w wyniku działań wojennych miasto zostało zniszczone w blisko sześćdziesięciu siedmiu procentach. Rekonstrukcja nalotu bombowego jest organizowana od dwa tysiące ósmego roku. Odtworzenie historycznych wydarzeń to oddanie hołdu tym, którzy walczyli w obronie ojczyzny.
żołnierzowi polskiemu, policjantom, tym, którzy przerwali krew, ale też złożyli największą ofiarę, swoje życie. Często bardzo młode, pozostawiając swoje dziewczyny, swoich rodziców, swoje rodzeństwo, rodziny. To wielki dramat. O tym dramacie pamiętamy, ale żeby budować przyszłość, trzeba właśnie, tak jak powiedziałem, znać to.
Podczas obchodów osiemdziesiątej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej i bitwy pod Mławą władze pięciu europejskich zaprzyjaźnionych ze sobą miast podpisały Manifest Pokoju. To umowa, która zobowiązuje do podejmowania wspólnych działań na rzecz budowania pokoju i przyjacielskich relacji.
Byli bardzo wzruszeni. Widziałem łzy w ich oczach i kiedy podchodzili po zakończeniu tej, tego widowiska, dziękowali bardzo i mówili, że to było przejmujące i osiągnęło swój cel. Rekonstrukcja ma przerazić. My nie powinniśmy mówić, że było ładnie, tylko że to było przerażające. Przerażające. I to właśnie to przerażenie powinno nas motywować na rzecz naszej wspólnej pracy, na rzecz pokoju.
Przedstawiciele władz pięciu europejskich miast, by przypieczętować zawartą umowę, podali sobie ręce. Symbolem wspólnych działań były wypuszczone w niebo białe gołębie. Po inscenizacji uczestnicy obchodów udali się do miejskiego parku, gdzie zostały zapalone znicze pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego.